Moim zdaniem to jest prawie ćwierć wieku już, jak tu jesteśmy i rzeczywiście y, moje święta Bożego Narodzenia bez kolegiaty były jedne, jak byłam e, w wysokiej ciąży z córką. A potem to już zawsze nawet dzieci tutaj nam leżały w kołyskach i przyjeżdżały na pasterkę. I no rzeczywiście, tak jak Hania powiedziała, kilka pokoleń już tutaj e, się pojawiło. Znaczy nie chcę mówić dzięki nam, bo to dzięki Panu Bogu. E, tworzymy rzeczywiście taką w Głogowie fajną, zgraną ekipę ludzi, którzy kochają śpiewać, kochają muzykować. E, są chrześcijanami, katolikami. No i gdzie się nie spotkać jak w kolegiacie. Tak powstała świąteczna schola kolegiacka. Zresztą e, zaśpiewaliśmy raz na Boże Narodzenie, potem raz na Wielkanoc i właśnie tak powstała świąteczna schola kolegiacka, ponieważ spotykamy się tylko w święta i tylko w święta śpiewamy tutaj. I jest to dla nas coś wyjątkowego, bo, bo czujemy się, że współtworzymy tę liturgię i nie jesteśmy biernym widzem. Potrzebujemy tego chyba. Dla nas to jest ważne, a mamy nadzieję, że dla ludzi również, bo często zostają i śpiewają z nami już po liturgii, więc kolegiata to piękne miejsce.
Ania, opowiadaj, jak długo ty jesteś związana z, ze scholą kolegiacką i, i w ogóle co cię tu przyciągnęło? Gdzieś usłyszałaś, czy, czy...
To, jak długo jestem tu, to jest bardzo trudne pytanie, bo w marcu skończyłam trzydzieści i mam wrażenie, że tyle tu jestem. No właśnie tutaj rozmawiałyśmy z koleżanką, że kiedyś my byłyśmy takimi dziesięcioletnimi dziewczynkami, które tu śpiewały, a teraz jesteśmy już trochę starsze i patrzymy, jak to e, nowe pokolenie tutaj znowu pojawia się w kolegiacie i super się na to patrzy, mimo wszystko, że są e, młodzi w kościele.
Bo wy tworzycie chyba taką rodzinę trochę tutaj, nie?
E, myślę, że tak. Myślę, że tak. Znamy się od lat, spotykamy się od lat i no to jest taka trochę rodzina.
Przyjeżdżają też z daleka.
Wiesz co, no, akurat dziś tak się zdarzyło, że, że nie ma tych naszych przyjezdnych muzyków, chociaż był Mateusz Kwapień, akordeonista. To jest jeden z niewielu razy, kiedy nie ma Mateusza Pliniewicza, który zwykle przyjeżdżał do nas albo z Krakowa, albo z Warszawy. I wielu muzyków rzeczywiście przyjeżdżało. Natomiast trudno powiedzieć o profesjonalnych muzykach, bo, bo większość ludzi, którzy stają w scholi i śpiewają, to są amatorzy śpiewający. Śpiewający obecnie na przykład często w studio talentów, albo śpiewający w innych swoich miejscach przy kościołach, albo w chórze gospel. Więc no, ale zawsze na święta jesteśmy.